Kamil Szeremeta podjął ryzyko, wziął walkę z bardzo doświadczonym rywalem. 69 kg 750 gram. 69 kg 750 gram waży Michał Żeromiński. A więc nawet nosząc ten ciężki tatuaż już na plecach, zmieścił się w kategorii, na którą się zawodnicy umówili. Rafał Jackiewicz. No to popatrzmy. 10 gramów, 10 gramów na razie. 100 gramów za dużo, 70 kg, 100 gram. Jest ok? Zgadza się Michał Żeromiński, Rafał Jackiewicz, 70 kg, 100 gram.
Nieprawda, nie ma tego 100 gram.
No, łańcuszek ci waży 200, dobrze. Stańcie tutaj panowie, pozycja bokserska, bardzo proszę.
Ale lewo twoje czy lewo moje? Twoje prawo. A to jest prawo.
I popatrzcie sobie głęboko w oczy, twarzą w twarz. Żeromiński, Jackiewicz, 8 rund, limit wagowy 70 kg, to jutro. To jest walka numer 3. Dziękuję bardzo. Wywołuję zawodników.